No, witamy wszystkich. Dzisiaj roz, rozmawiamy ponownie z Jasnowidzem. Wiele z Pana przepowiedni os- w ostatnich miesiącach sprawdziło się i na pewno widzowie chcieliby usłyszeć jakieś nowe rzeczy, które mają nadejść w najbliższych miesiącach, dlatego postanowiłem dzisiaj dla widzów nagrać ten odcinek.
No, spełniło się owszem, zgadza się. No, co mogę powiedzieć? No, że rok dwa tysiące siedemnasty i początek roku dwa tysiące osiemnastego to będą przełomowe lata, jeżeli chodzi o wydarzenia, zwłaszcza pewne wydarzenia, jakie będą miały miejsce na tym świecie, a wliczając wydarzenia polityczne i wliczając również zamachy terrorystyczne, tego typu rzeczy, i jak również i kataklizmy, które będą miały miejsce. Znaczy mam na myśli powodzie, pożary, tego typu rzeczy.
A, a czy będzie jakieś y, takie wielkie wydarzenie, które na przykład będzie niekorzystne dla ludzkości, jeśli chodzi właśnie o te, y, o te wulkany? Bo tak y, tutaj wiele informacji jest w internecie o tych wulkanach, że one y, są w stanie takim rozgotowania, że ta lawa może z nich y, po prostu ujść w najbliższym czasie. I czy to nastąpi w tym roku, czy w, tak jakby pan mógł to ocenić?
No to jest, to jest skutek, to jest skutek działalności człowieka, tej gospodarki rabunkowej, jaką prowadził, naruszania struktur wewnętrznych, osłabiania płaszcza ziemskiego i, i są takie skutki właśnie, że miały miejsce trzęsienia ziemi, będą miały miejsce również, no należy spodziewać się tak wrzesień, październik, również trzęsie ziemi, ale to prędzej tam rejony Iran, okolice, jak również i, i, i zjawiska wulkaniczne, które będą miały wzmożone miejsce, warty między innymi z tych podprzyczyn również z nich.
Mhm.
Co, co dotyczy wybuchu wulkanów, no to, to z tego, co, co widzę w swoich wizjach, to jedno z takich zjawisk będzie miało miejsce we Włoszech. Czyli
A jakie konkretne miasto? Może pan to, to określić, czy...
nie powiem na sto procent, ale no być może to będzie Neapol i okolice. W każdym razie no, będzie, będzie silna erupcja wulkaniczna i, I wiele zniszczeń, które powstają, powstaną z tego tytułu również we Włoszech.
Mhm. A czy teraz y, mam takie pytanie y, odnośnie Kościoła katolickiego, bo jest teraz y, wiele takich sprzecznych y, sytuacji, takich wypowiedzi y, Franciszka na temat y, po prostu y, Boga i tak dalej. I właśnie chciałem, chciałem zapytać, co, co się stanie z tym y, papieżem, który teraz jest na tronie Piotrowym. Czy to jest y, dobry papież, czy nie? Jak pan to widzi?
No co się, co, co się dzieje, jeżeli chodzi o poczynienia Franciszka, to ono jest w wielu punktach jest bardzo szkodliwe dla Kościoła katolickiego. No i ogólnie, ogólnie również niesie szkodę dla chrześcijaństwa, jako, jako ogólnie chrześcijaństwa. No cóż, jeżeli chodzi o działalność Franciszka, to można się spodziewać dalszych jego, cóż, nieroztropnych wypowiedzi i poczynań, które no, niewątpliwie przyniosą szkodę, szkodę Kościołowi katolickiemu i spowodują, będą powodować coraz większy zamęt i coraz większe zamieszanie w tym wszystkim.
A czy jest on fałszywym prorokiem, tak jak też można takie informacje znaleźć w internecie, że, że ludzie porównują go do fałszywego proroka z Biblii, który ma właśnie tutaj taką negatywną stronę swoją.
No, można odnieść takie wrażenie, jeżeli chodzi o Franciszka i, i wziąwszy pod uwagę jego wypowiedzi i, i również poczynania, że z uwagi na to, na zamęt, jaki powstaje w Kościele, jaki powstaje zamieszanie i co niestety odbija się na, na wierzących, na ich postawie, na zachowaniach i, i można odnieść takie wrażenie, że można było tego typu określenie użyć w stosunku do Franciszka.
A czy nad nim, nad nim ktoś jeszcze jest? Steruje jego działaniami?
No cóż, ja myślę, że, że Franciszek jest powiązany osobiście myślę z żydomasoństwem. I cóż, a żydomasoństwo na pewno nie zależy żydomasoństwo na tym, żeby Kościół katolicki był silny. I, i zależy mu na osłabieniu jak największym Kościoła. Tak myślę, tym bardziej, że w Watykanie są osoby, które są powiązane z masoństwem, również jakby nie było żydowskiego pochodzenia.
Mhm. A czy, a czy Benedykt szesnasty jeszcze będzie kiedyś wróci na, na, na tron Piotrowy? Czy jest taka szansa?
Nie jestem pewien tego na sto procent, ale myślę, że, że jest taka szansa, że może być taka sytuacja. Może powstać za jakiś czas.
Mhm.
No, przypuszczalnie długi okres czasu.
Bo on już, on już ma swoje lata, ale w sumie, jak pan tak twierdzi, to bardzo ciekawa informacja. Na pewno widzów to też zainteresuje.
Byłaby taka możliwość na pewno, teoretycznie byłaby, ale na sto procent trudno powiedzieć.
Mhm. Jeszcze takie pytanie mi się nasuwa, czy, czy w tym roku powstanie jakiś, jakiś budynek nowy religijny, który... Czy, czy powstanie jakiś meczet sławny, czy coś takiego będzie na świecie w tym roku?
Hmm. Ja w swoich wizjach widzę, widzę pomieszanie z poplątaniem, czyli widzę świątynię, którą budują, i w tej świątyni mają się znaleźć wszystkie symbole.
Mhm.
Ta świątynia ma być ucieleśnieniem jakoby yy, yy, kompensacją wszystkich wierzeń religijnych. Czy mają znaleźć się symbole, symbole żydowskie, symbole islamskie
Mhm.
i symbole chrześcijańskie. Yy, niewykluczone, że dojdzie do budowy tej świątyni, a jeżeli tak, to w końcówce dwa tysiące siedemnastego roku i na początku osiemnastego można byłoby spodziewać.
A gdzie ona powstanie, ta, ta, ta świątynia?
Yy, powstanie na wschodzie, ale dokładnie nie powiem, w którym, w którym państwie, nie mogę powiedzieć.
Mhm.
To tego nie widzę w swojej wizji, trudno powiedzieć mi dokładnie.
Mhm. Jeszcze takie pytanie odnośnie <clears throat> Donalda Trumpa. Czy jego wizyta ostatnia w Polsce miała charakter taki szczery, czy to było tylko takie, takie sztuczne na pokaz, żeby pokazać, że niby tutaj Polska jest chroniona, ale tak naprawdę oni mają Stany U S A jakieś swoje plany, które są ukryte. Jak pan myśli, czy to, czy te tarcze zabezpieczą naprawdę antyrakietowe, o których była mowa na wypadek ataku na Polskę, czy, czy pan widzi w ogóle jakąś taką możliwość, że na Polskę coś może u- uderzyć w najbliższych latach, czy nie?
No oczywiście, że może uderzyć, no Polska ma swoich wrogów, wiadomo. I, i no pierwsze co są napięte relacje z Rosją.
Mhm.
To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeżeli chodzi o wizytę administracji amerykańskiej, no to co Amerykanie zawsze mieli swoje interesy w każdym kraju, takie czy inne globalne interesy i, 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 i interesy dotyczące takich czy innych krajów. No z pewnością no, wizyta Donalda Trumpa no nie była tam jakoś nadzwyczajną wizytą i myślę, że nie przyniosła wiele skutków, mam na myśli owocnych decyzji, prawda, które się odbiją na poprawie, wybitnej poprawie bezpieczeństwa tego kraju i, i powiedzmy na jakichś tam szerszych i bardziej przyjacielskich relacjach ze Stanami Zjednoczonymi.
Mhm.
Co dotyczy tarcz antyrakietowych, ja uważam, że to jest, że to jest szczegół. Jakby przyszło do ataku jądrowego, to te tarcze niewiele, na niewiele by się zdały. One mogą wyłapać teoretycznie jakiś, jakąś ilość rakiet nadlatujących, mogą zniszczyć je, ale wątpię, żeby był jakimś generalnym antidotum, które można było użyć, żeby nadlatujące rakiety no, w większym procencie można było strącić.
Mhm.
Jakiś tam procent, powiedzmy dziesięć procent. Załóżmy, że aż tyle byłyby w stanie zlikwidować. Myślę, że nie więcej.
Mhm. A czy Kim, y, Kim zagraża teraz, teraz światu w, ty, w tym roku, czy w dwa tysiące osiemnastym, czy dojdzie do jakiejś ekspansji Korei Północnej na, na świat, czy, czy raczej nie? Czy Kim będzie raczej taki siedział zgaszony pod, pod, pod stopą Donalda Trumpa?
Nie. Ja w swoich wizjach widzę Kima, że Kim ma, on ma y, plany, on ma bardzo dalekosiężne plany. I, i, i Kim będzie starał się rozszerzyć swoje wpływy Korei Północnej.
Mhm.
Pierwsze co chodzi o Koreę Południową. Wiadomo, że armia amerykańska stacjonująca tam jest straszakiem dla Kima i, i on się obawia Amerykanów, pierwsze co Amerykanów, prawda, wojsk sojuszniczych. I tak łatwo nie, nie dokona agresji na, na Koreę Północną, czy też ewentualnie Kim w chwili obecnej posiada rakiety, prawda, posiada broń nuklearną. Sytuacja jest niebezpieczna, jest zapalna i wydaje mi się, i tak w swojej wizji widziałem, że, że Kim coraz bardziej będzie zaogniał sytuację i sytuacja na pewno stanie się coraz bardziej napięta, będzie napięta między Stanami Zjednoczonymi, ogólnie Europą Zachodnią, a Koreą Północną.
Mhm. Ale, ale czy dojdzie do jakiegoś konkretnego jądrowego ataku na przykład na, w tych latach na najbliższy, na najbliższe kraje?
Jeżeli chodzi o końcówkę tego roku
Mhm.
i początek osiemnastego roku, dwa tysiące osiemnastego, to nie widzę swojej wizji takiej możliwości. Na pewno sytuacja będzie się pogarszać i będą różne działania taktyczne, to jest również polityka, to są, to są wiadomo i mediacje, i, i takie czy inne działania, ale nie widzę, żeby takiej możliwości, żeby Kim mógł za, zaatakować bronią jądrową.
Mhm.
Kim straszy, oczywiście on straszy, Amerykanie też straszą. Sytuacja jest napięta i będzie coraz bardziej napięta. Na W początku, końcówce dwa tysiące siedemnastego roku i początku osiemnastego są możliwe działania prewencyjne Amerykanów w stosunku do Kima.
Mhm.
Czyli możliwe jest wysłanie jakichś oddziałów zwiadowczych w celu likwidacji baz nuklearnych Kima, przemysłu jądrowego. Możliwe są ewentualnie jakieś naloty punktowe, bombowe na cele w Korei Północnej.
Mhm.
To w swojej wizji ja widzę taką możliwość. To jest możliwe.
Mhm.
I jeżeli tak, to to by było, miałoby miejsce pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, ewentualnie dwa tysiące osiemnastego rok na początku.
Mhm. Ale tak jak pan mówi, jakiegoś większego konfliktu yy, czy wojny trzeciej to nie wywołają, nie wywołają te działania.
Nie, ja nie widzę w swoich wizjach, nie widziałem, nie widzę w swoich wizjach takiej możliwości, żeby w tym roku, czy na początku dwa tysiące osiemnastego roku taka możliwość powstała, że, że byłaby tak napięta sytuacja, tak skomplikowana i tak nie do opanowania, że mogłaby trzecia wojna wybuchnąć.
Czyli będą to jakieś... Mhm. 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 A czy y, jeszcze ostatnie...
Nie trzeba dodawać, że byłaby to najbardziej ostatnia wojna wszystkich. Kima, czy kogokolwiek innego, Amerykanów, Rosjan, to byłaby najbardziej ostatnia z ostatnich.
A jeszcze ostatnie pytanie do pana. Y, czy Unia Europejska się rozpadnie w tym roku?
Nie w tym roku się nie rozpadnie, ale najprawdopodobniej w latach następnych się rozpadnie.
W dwa tysiące osiemnastym?
osiemnasty, może trochę później, bo
Mhm. Czym to będzie spowodowane?
no co, czy to będzie spowodowane? Będzie to spowodowane szeregiem niekorzystnych procesów, jakie powstaną, zjawisk ekonomicznych, jakie będą miały w gospodarkach miejsc zachodnich, między innymi tu odejściem Anglii, pierwsze co. Anglia, jakby nie było, dużo środków finansowych dostarcza Unii Europejskiej. Już odpadł jeden potencjalny mocarz gospodarczy z Unii Europejskiej.
A czy Francja y, też y, odejdzie w najbliższym czasie z Unii?
To jest możliwe. To jest możliwe, możliwy jest taki scenariusz.
Mhm.
Niewykluczone, że tak będzie. Że, że Francja może odejść i, i tu będzie, będzie wiele przyczyn, bo myślę, że w momencie, muszę się skupić, myślę, że Tak, myślę, że taka możliwość istnieje, bo ja na swoich wizjach to widzę i protesty, i silniejsze protesty gwałtowne, które będą miały również wpływ na, na, i na te wydarzenia, o których mówimy, i, i reperkusje tych wydarzeń. Będą przetasowania polityczne, będą zmiany stanowisk, również na wysokich szczeblach Unii Europejskiej.
Mhm.
W związku również z zamachami terrorystycznymi, bo będą miały miejsce dalsze zamachy, manifestacjami. Także to jest kwestia najbliższego czasu, że Unia Europejska się rozpadnie jako struktura nadrzędna.
Mhm. Dobrze, no to to by było na tyle. Bardzo panu dziękujemy za udzielenie tych odpowiedzi i pozdrawiamy widzów.
Ja również dziękuję.